Jesteśmy na takim mercato.
Ah, io
Dzień dobry kochani, witam Was w kolejny dzień. Jestem w trochę dziwnym miejscu, zobaczcie. Czerwona ziemia. Zatrzymaliśmy się przy drodze, bo chcemy pozbierać fichi dindia. Zaraz Wam pokażę, jak się to robi. Mój mąż mnie tego nauczył i on świetnie sobie właśnie radzi z obieraniem tych właśnie owoców. Jest to owoc kaktusa, pyszny, moje dzieci uwielbiają i rośnie on wszędzie. Zobaczcie, jest ich naprawdę pełno. Obowiązkowo musicie wziąć sobie, o! Musicie sobie wziąć taki kubek plastikowy, bo jak nie, to ma bardzo dużo, e, bardzo dużo, bo się pokujecie.
Ho questo se vuoi per darti una mano.
O, jeden nazbierany. Quello lì in fondo è bello pronto, secondo me.
Eh,
Widzicie, jak mu to szybko idzie? Pak i już.
Ora ne serve un altro però.
Daj. O, i następny nazbierany.
Guardate che spine. Mamma, fai vedere.
<laughs> No, dzieci uwielbiają. A takie świeżo zebrane to już w ogóle bomba. Guarda.
Eccomi.
Zobaczcie, i przywiozę sobie pamiątkę. Odłamałam kawałek kaktusa. Ziemia czerwona, a jaka sucha. Bardzo dużo drzew oliwnych y, się rozchorowało i jak widzicie w ogóle poumierały drzewa, niestety. To jest bardzo smutne, po prostu kilometrami przy drodze widać drzewa, które uschły i, i niestety umarły. Ale się cieszę, że znalazłam sobie takiego kaktusa, zasadzę sobie go. Niestety w tej części Włoch takie widowisko jest wszędzie. Wszędzie są śmieci, na plaży, przy drogach. Po prostu okropne. A tu mamy drzewo figowe. O, dobre? Czekajcie. Bicchiere. Hmm? Takie zerwane prosto z drzewa. Pycha!
Dojechaliśmy do Galipoli i dzisiaj postanowiliśmy, że troszeczkę sobie pochodzimy po mieście. Niezbyt długo, bo jest bardzo gorąco. Jest godzina prawie dziesiąta, tak do południa pochodzimy sobie coś zobaczymy, bo kilka lat temu jak byliśmy właśnie w Galipoli, to padał deszcz. Także teraz zobaczymy Galipoli oświetlone pięknym słońcem. W Galipoli zamówiliśmy sobie oczywiście po raz kolejny kawę. tre cinquanta kawa, a cztery euro. trzy pięćdziesiąt kawa, a cztery euro Coca-Cola. No ale jesteśmy w Galipoli przy samym, przy samym morzu. Bello questo, questo mi piace, ma anche questo mi piace. Quanto vengono?
Otto.
Belli però, eh.
Mm-hmm. Questo giallo, mamma. Non so, così salmone mi piace un botto. A me mi piace questo giallo lime, guarda.
Oh, questo è anche bello.
No, questo No, mamma, guarda questo giallo lime.
Questo tredici. Questo.
No, questo qua è più grosso. Sì, questo qua.
Sì. Oh, che belli questi anelli. Questo. Żeby zrobić jeden taki, potrzebny jest cały dzień. Zobaczcie, no super. Galipoli, zupełnie inna plaża, zupełnie inny piasek, ale woda bardzo czyściutka, pełno ryb. I powiem wam, że pierwsza plaża, gdzie nie ma dużo ludzi. Z przepięknym widokiem. <laughs> Rybki, które gryzą mojego męża, tak delikatnie gryzą. <laughs> Wypiliśmy aperitivo i powiem Wam, no kosztowało trochę. siedem euro aperitivo, razem dwa aperitiva, jedna woda, butelka malutka wody, siedemnaście euro. Dla nas to jest troszeczkę dużo, ze względu na to, że jesteśmy przyzwyczajeni, że płacimy za spritza pięć euro. No chyba że jest bardzo duży bufet, jeśli chodzi o aperitivo, no to wtedy płaci się dziesięć, ale masz już prawie obiad w tym albo kolację. E, siedem euro aperitivo i plus dwa euro za to, że usiedliśmy przy stole, także trochę dużo. No ale widoki nieziemskie. W Gallipoli można też jeździć, wypożyczyć takie autko albo takim pociągiem. Nie wiem, ile kosztuje, ale można też jeździć właśnie takim pociągiem.
Cosa costa il giro col trenino? tre euro.
Pociąg kosztuje trzy euro. Ojciec Pio. Obecnie Gallipoli żyje głównie z turystyki. Miasto w historycznej części zachowało oryginalny, średniowieczny układ ulic. Zawsze Wam to powtarzam, że warto wejść w głąb uliczek. Zobaczcie naprawdę bardzo ciekawe miejsca. Uwaga, nie polecam zwiedzać Gallipoli tak jak my to zrobiliśmy o godzinie jedenastej, dwunastej, pierwszej, bo jest naprawdę gorąco. Lepiej przełożyć sobie to na wieczór albo wcześnie rano. Zobaczcie, jaka księgarnia, jakie muzeum znaleźliśmy przez przypadek. Podczas spaceru zobaczycie port jachtowy, port rybacki, przepiękne plaże, mury obronne, baszty, zamek i most łączący z lądem. W Gallipoli możecie też zobaczyć zamek. My zobaczyliśmy go tylko od zewnątrz. Bardzo polecam zwrócić uwagę na fontannę grecką. Uważana jest za najstarszą fontannę we Włoszech, choć cały czas nie ma pewności co do jej rzeczywistego wieku. Istnieje bowiem podejrzenie, że rzeźby na fontannie są jedynie kopią starożytnych rzeźb, wykonaną przez ówczesnych mistrzów sztuki. W szesnastym wieku taka praktyka była dość modna. Bastion obrony Rivellino powstał na początku szesnastego wieku. Jego celem była ochrona zamku od strony stałego lądu, odpieranie oblężenia i osłona od wrogiego ognia z tego kierunku. Jesteśmy na takim mercato w Gallipoli, gdzie sprzedają owoce morza i ryby. I z pewnością można kupić świeże ryby i świeże owoce. Zobaczcie.
Mm.
Arrivederci.
Mm.
Hai visto? Guarda che bello, guarda che bello.
Buonasera. Viaggio. Gorąco. Przeszliśmy się kawałek po Galipoli i auto było na słońcu i mamy teraz w aucie trzydzieści trzy stopnie, to znaczy na zewnątrz jest tyle stopni, ale w aucie no nie da się. Jest tak gorąco, że po prostu nie wiem, jak ludzie tu wytrzymywali ponad czterdzieści stopni, a było tak tydzień temu. Jedziemy do hotelu na basen. Teraz Wam pokażę, jak mój mąż obiera kwiaty kaktusa. Obcinamy końcówkę. Obcinamy drugą końcówkę. Tniemy delikatnie wzdłuż i ściągamy skórkę. Pamiętajcie, by nie dotykać rękoma, bo nawet jeśli tego nie widzicie, to tu jest pełno takich malutkich, kłujących części. Widzicie? To o. Także robimy tak i gotowe. Hmm. Mm. E caldo. Pycha. Pyszne. Idziemy na plażę. Mąż nas prowadzi taką właśnie drogą i nie jesteśmy pewne, czy jest to dobry pomysł. <laughs> On mówi, że jest.
Papi?
No to dojdziemy.
Nie wiem.
O!
Papi?
Idź, Tusia. Tutaj mamy zaledwie kilka minut drogi do plaży od hotelu. Nie no, fajna droga. Już widzimy morze. I słyszymy szum fal. Ten dźwięk znacie również z... <laughs> E adesso io, bam! Ten dźwięk na pewno pamiętacie i z vlogów od nas, z jeziora Iseo. Ale tu jest jeszcze bardziej intensywny i głośny. Będąc na plaży, zauważyliśmy dziwne wejście do skał. Postanowiliśmy odkryć, co to jest. Okazało się, że żeby damy pewnej rangi bardzo dawno temu mogły korzystać z kąpieli w morzu z całą dyskrecją i powściągliwością, właśnie dla nich powstały takie pokoje e, zabudowane blisko klifu. W ten sposób tworzyły się naturalne, kryte baseny. Bardzo polecam, byliśmy mile zaskoczeni. Kolejny wieczór, kolejna stylizacja. Ja dopiero co suszę włosy, jeszcze są całe mokre. Dzisiaj zero makijażu, po prostu nie mam na niego w ogóle ochoty. Ubrałam moją nową bluzkę, którą upolowałam tutaj na Mercato. Widzieliście już vloga. Tak naprawdę upolowała ją Anastazja, bo to jej spodobała się bardzo, bardzo ta bluzka i chciała, żebym ją kupiła na siłę, bo uważa, że za jakieś kilka lat to ona będzie ją nosić. Jest naprawdę bardzo fajna, no ja na pewno nie będę jej nosić na co dzień, ale nad morzem myślę można. Do tego spodenki z wysokim stanem i to są te spodenki z Zary. Co prawda ostatnio dość sporo schudłam, więc one są troszeczkę luźne, ale jak się chodzi, to tego tak nie widać. Delikatny róż z zielenią przy opalonej skórze, do tego srebrna biżuteria Happiness i prezentuje się to według mnie naprawdę bardzo, bardzo dobrze.